Cześć! Dzisiaj mamy kolejny odcinek. Chciałabym Wam przedstawić historię Zamiecione pod dywan. To jest książka Agnieszki Zminobuckiej, ilustracja Małgorzata Kwapińska, wydawnictwo Kocur Bury. Jest to cykl różnych opowiadań o dziewczynce, która jeżeli miała jakieś problemy, to pewne sprawy zamiatała pod dywan. Ja może Wam przeczytam początek. Cześć! Miło, że wpadliście. Nazywam się Lilka. Witam Was w moim pokoju pełnym historii zamiecionych pod dywan. To jest właśnie Lila. Cała książeczka ma piękne ilustracje. Co już Wam wspomniałam wcześniej, jest bardzo ważne w literaturze dziecięcej. Oprócz tego jest 7 historii. Historia z linijką, historia z wachlarzem, z chustą, z piłką, z cukierkami, z atlasem i z atramentem. Przeczytałam wszystkie opowiadania i zastanawiałam się, które Wam przeczytać, ale wydaje mi się, że najfajniejsze będzie opowiadanie historia z cukierkami. Więc słuchajcie. Uwielbiam zimę. Pewnego dnia rano, gdy zaspana wyjrzałam przez okno, zobaczyłam duże płatki śniegu. Powoli spadające na ziemię, wszystko wkoło pokryte było białym puchem. Nie mogłam uwierzyć własnym oczom. Nareszcie, tak długo tej zimy czekałam na śnieg, że przestałam już wierzyć, że w ogóle spadnie. Jak to dobrze, że jest sobota i nie trzeba iść do szkoły, pomyślałam, uśmiechając się do siebie. Podbiegłam do pokoju brata, krzycząc z daleka: śnieg, śnieg pada, Antek, wstawaj, idziemy na sanki. Wpadłam do niego jak burza. Co? Do Anki? Do jakiej Anki? Nieprzytomnie odpowiedział zaspany Antoś. Mały, ocknij się, powiedziałam, na sanki, a nie do Anki. Lilka, daj mi spokój. Jestem właśnie w fabryce lizaków. <laughs> Oblizując się, odpowiedział Antoś. Widocznie przerwałam mu bardzo smakowity sen. Poczułam małe ukłucie zazdrości. Dlaczego mnie się nie śni nic takiego? Pomyślałam z żalem. Fajnie byłoby bezkarnie poobiadać się słodyczami. Antek narobił mi takiego smaku, że pobiegłam do swojego pokoju, gdzie miałam schowaną paczkę czekoladowych cukierków. Cicho zamknęłam drzwi.
I wzięłam jednego do ust. Potem drugiego i kolejnego cukierka. Tak się rozsmakowałam, że nawet nie wiem, kiedy zjadłam ich całą paczkę. Po chwili usłyszałam dobiegający z kuchni głos mamy, która wołała mnie na śniadanie. Szybko wsunęłam pod dywan torebkę po cukierkach, tak, by nikt nie spostrzegł, że wszystkie właśnie zniknęły w moim brzuchu. Poszłam do kuchni. Mamusiu, wiesz, ja chyba nie będę jadła. Tak jakoś źle się czuję, powiedziałam. Lileczko, przecież przed chwilą skakałaś z radości, że pójdziesz na sanki. Co się stało? Dopytywała zaniepokojona mama. Boli mnie ząb i na dodatek jest mi niedobrze, odpowiedziałam, nie zdradzając przyczyny moich dolegliwości. Ale mama się domyśliła, bo zapytała z przekąsem. A czy czasem twoje czekoladowe palce nie mają z tym nic wspólnego? Wiesz, że słodycze powinno się jeść tylko czasami, w dodatku w małych ilościach, a już na pewno nie przed śniadaniem. Co ci przyszło do głowy? Sama widzisz, że to nie był dobry pomysł. Zrobię ci ciepłej, gorzkiej herbaty, to może poczujesz się lepiej, a ząb trzeba będzie pokazać dentyście. Zadzwonię i umówię cię na wizytę. Na myśl o dentyście rozbolała mnie cała szczęka. Wróciłam do pokoju. Gdy włożyłam rękę pod dywan, by wyciągnąć schowaną tam paczkę po cukierkach, nagle rozbłysło się wielkie światło, a potem niespodziewanie zrobiło się ciemno. Jakbym zapadła czarna noc. Znalazłam się w długim, krętym, spadającym w dół tunelu, na którym zjeżdżałam z dużą prędkością. Wyskoczyłam na końcu jak z procy, wprost na fotel, który wyglądał na dentystyczny. Nagle ktoś pochylił się nade mną. Niby dentysta, tyle że wyglądał zupełnie jak nie człowiek. I to nie był człowiek, to był ogromny cukierek. Był wysoki i miał zakręcony papierek na górze i na dole. Obok niego stała pomoc dentystyczna. Niska i gruba czekoladowa babeczka z fryzurą ptysiowego kremu. Obydwoje mówili coś do siebie, wskazując na moją buzię. Nim się zorientowałam, siedziałam już z otwartą szczęką, a doktor Cukierek dłubał mi w zębach kolorowym lizakiem. Ptysiu, Zwrócił się do czekoladowej babeczki. Podłącz mi baryłkę miodu. Musimy pacjentce przepłukać dziurę w zębie. Oczywiście, ty mój słodziaku, odpowiedziała i puściła miód przez cukrową rurkę wprost do mojej buzi. Co oni robią? Pomyślałam. Zrobiło mi się w ustach przeraźliwie słodko. Ptysiu, proszę o waciki z cukrowej waty i wiertła z czekoladowych patyczków. Odezwał się doktor Cukierek. Natychmiast poczułam smak cukru w ustach. Czekoladowa babeczka stanęła po mojej prawej stronie, a doktor Cukierek po lewej. Obydwoje zaczęli mi wiercić dziurki we wszystkich zębach, zaklejając je karmelowym kremem. Tego już było za wiele. Dość! Krzyknęłam. Przecież wy wcale mi nie reperujecie zębów, tylko je psujecie! Powiedziałam podniesionym głosem. W dodatku już mnie dobrze od tych słodyczy. Ja chcę do normalnego dentysty, zawołałam. Gdy tylko wykrzyczałam te słowa, wszystko zniknęło i ponownie znalazłam się w swoim pokoju. Podbiegłam do lustra, z ulgą stwierdziłam, że nie mam karmelowych plomb. I choć wyczułam jeszcze słodki smak w ustach, wiedziałam, że nie jest to sprawką wizyty w lukrowym gabinecie, a jedynie efektem zjedzonych cukierków. Wypiłam gorzką herbatę, którą zrobiła mi mama, umyłam zęby, poczułam się znacznie lepiej. Nawet poprosiłam o śniadanie i z przyjemnością zjadłam sałatkę grecką z grzankami. Kto by pomyślał, że może być taka smaczna? Po południu mama zabrała mnie do dentysty. Bałam się jak nie wiem co, ale gdy otworzyły się drzwi gabinetu i ujrzałam prawdziwą panią dentystkę, a nie jakieś chodzące gigantyczne słodycze, strach mnie opuścił i poczułam, że jestem w dobrych rękach. Nie obyło się bez browania, ale to było już nic w porównaniu do moich przeżyć z lukrowego gabinetu. Pani Alicja założyła mi małą plombę i poprosiła, abym po zjedzeniu słodkości zawsze myła zęby. W zasadzie to nawet nie musiała mówić, bo słodycze na jakiś czas miała mi dosyć. Po powrocie do domu całą rodziną wybraliśmy się na sanki do pobliskiego parku. Śmiechu było co niemiara. Gdy zjeżdżając z górki spadaliśmy jeden na drugiego. Raz Antoś spadł z sanek jeszcze na górze i wtedy sturlał się na dół. Był cały oblepiony śniegiem. Ale z ciebie bałwan! Zawołałam wesoło, wskazując na niego palcem. Sama jesteś bałwan, odpowiedział oburzony Antek, ale gdy zobaczył swój ośnieżony kombinezon, zrozumiał, że sobie z niego nie żartuje i zaczął chichotać.
W rzeczy samej wyglądał jak bałwan, brakowało mu tylko nosa z marchewki i węglowych guziczków. Wieczorem, przed pójściem spać, wyjrzałam przez okno. Na parapecie mieniły się gwiazdki, pojedyncze płatki śniegu. Na szybie mróz namalował wymyślone wzory. Zima to prawdziwa artystka, pomyślałam. Poszłam spać. Rodzicom dałam całusa na dobranoc. Uwielbiam zimę, powiedziałam do nich. Śnieg jest taki piękny, taki śnieżno-biały, prawie jak twoje zęby, zażartowała mama i wszyscy zaczęliśmy się śmiać. Są to takie bardzo fajne, optymistyczne historie. Myślę, że każde dziecko je z chęcią przeczyta. Pamiętajcie, są to historie zamiecione pod dywan. Wydawnictwo Kocur Bury. Bardzo Wam polecam przeczytanie tej książki. Co jest ważne, jeszcze raz mówię, piękne ilustracje, świetne teksty, 7 historyjek, w miarę gruba książka, czyli na ten czas, który mamy teraz, idealna. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia. Hej!